To jest powód, dla którego upewniam się, że transmisje na żywo chyba przestają mieć rację bytu. Słuchajcie, straciłam wątek, pan listonosz wybił mnie z rytmu, będzie trzeba edytować, no trudno. Wracam do ogłaszania naszej ramówki. Słuchajcie, bardzo króciutko dzisiaj widzę, że <laughs> działa, bo transmisja idzie, także przynajmniej jakiś plus tego wszystkiego. Słuchajcie, mamy już informacje o tym, jak będą wyglądały nasze warsztaty. Słuchajcie, w związku z tym, że już ostatnio dyskutowaliśmy o tym, czy te warsztaty zostawić tak jak zawsze było o godzinie 18:30, czy jednak przenieść je na godzinę 11:00 i dużo było takich dyskusji, dużo takiego rozmyślania. Jednak mogę Wam ogłosić decyzję, że jednak będziemy zmieniać tą godzinę na godzinę 11:00. Stwierdziliśmy, że po prostu ta wartość, którą daje nam naturalne oświetlenie, niezależnie czy zima, czy lato, o godzinie 11 mamy fajne światło, wszystko dobrze widać, wtedy jeszcze lepiej można te warsztaty nagrać. Jednak przenosimy je na godzinę 11, ale nic strasznego, bo nawet jeżeli tradycyjnie oglądacie o godzinie 18:30, to oczywiście te nagrania będą tutaj na naszym kanale YouTube'owym zostawały. Co najważniejsze trzeba wiedzieć o warsztatach, tak może od początku dla tych osób, które może pierwszy raz dowiadują się o tych warsztatach. Od dobrych kilku lat, właściwie tak zaczęło się to głównie w tym okresie takim okołopandemicznym, prowadzimy warsztaty online tutaj naszego rękodzieła. Na co dzień prowadzimy warsztaty i kursy rękodzieła, między innymi szydełkowania, makramy, drutów, punch needle, różnych technik rękodzielniczych, których uczymy w naszych kursach. Natomiast zauważyłyśmy, że przydaje się czasami, nawet będąc w takim kursie, od czasu do czasu spotkać na żywo, podyskutować, może zobaczyć jakiś nowy, inspirujący temat i wykorzystać umiejętności, które już się ma. Natomiast postanowiłyśmy robić to nie tylko wewnątrz naszych kursów, tak trochę za kurtynką oplotki, ale też robić to na zewnątrz, aby móc trochę zarażać tym bakcylem rękodzieła dalej. Celowo zazwyczaj wybieramy takie dosyć łatwe tematy, które nawet jeżeli ktoś się nie uczył danej techniki, to może chociażby spróbować albo przynajmniej pooglądać. Natomiast największy nacisk kładziemy na takie plotkowanie, czyli te nasze oplotki, <laughs> oplatanie, przyplotkowanie i tutaj te plotki to jest takie główne serce, dlatego spotykamy się właśnie na żywo, dlatego mi zależy, aby te warsztaty się odbywały. Dla nas jest to też fajne narzędzie tego, aby sprawdzać, które tematy bardziej Wam się podobają, które trendy są Wam bliższe. Zaraz będę ogłaszać ramówkę i powiem też, dlaczego właśnie taki trend. Dla nas to też jest taki jeden wielki test i trochę możliwość zbadania, co Wam się podoba, co Wam sprawia frajdę, z czego lubicie u nas korzystać. Natomiast o czym jeszcze chcę powiedzieć, że te nasze warsztaty bardzo często stają się podstawą materiałów, które później w wersji obrobionej, wyedytowanej, takiej troszkę cukiereczkowej, trafiają do naszych kursów online'owych. Dlatego zachęcam Cię za każdym razem, kiedy wpadasz tutaj na nasze warsztaty, aby zaglądać, czy przypadkiem w opisie albo gdzieś w trakcie naszego warsztatu nie kierujemy Cię do następnych kroków. Co jeszcze musisz wiedzieć o naszych warsztatach? Bardzo często prowadzą je osoby z naszej Akademii Rękodzielnika. Akademia to jest taki półroczny program wsparcia twórców rękodzieła, w którym dzielimy się naszym biznesowym know-how. Bardzo często są to też osoby, które testują swoje warsztaty rękodzieła, różne pomysły na warsztaty i udostępniamy tą przestrzeń właśnie bezpłatnych poniedziałkowych warsztatów jako taki poligon doświadczalny, aby z jednej strony dla Ciebie dostarczyć wartość ciekawego, nowego, może innowacyjnego też warsztatu w może jakiejś jeszcze innej odsłonie danej techniki albo w zupełnie nowej technice, ale jednocześnie móc czerpać, aby zbadać, czy nasze szalone pomysły, często jakieś generowane tutaj w Akademii innowacje, mają rację bytu i po prostu zderzyć je troszeczkę z rzeczywistością po drugiej stronie. Dlatego czego możesz się spodziewać? Warsztaty rękodzieła, które poprowadzę ja osobiście lub dziewczyny z naszego zespołu, ale również możesz tutaj znaleźć warsztaty gościnne, bardzo często prowadzone przez uczestniczki lub absolwentki naszej Akademii Rękodzielnika, ale również często znajdziesz warsztaty różnych technik rękodzieła, których na co dzień w Oplotki u nas nie ma, w postaci takiego gościnnego warsztatu różnych twórców i artystów, którzy chcą się podzielić swoją pracą tutaj właśnie na naszej oplotkowej YouTube'owej platformie. Czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Wiem, że chcę tutaj troszeczkę ujawnić, co się będzie działo, natomiast nie chcę, aby to był zbyt duży spoiler. Świadomie chcę sobie zostawić miejsce na to, aby zapraszać tutaj jeszcze gości i trochę otworzyć się na to, co przyniesie tegoroczna Akademia Rękodzielnika. Już mogę Ci zdradzić, że na pokładzie mamy wiele uczestniczek, które właśnie zajmują się warsztatami od takiej niecodziennej strony, więc bardzo będę chciała tutaj trochę przemycić to na nasze warsztaty. Natomiast zaczniemy od trendu, który pokazała nasza konferencja Handmade Business Summit. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to znajdziesz tutaj playlisty, żeby zobaczyć, o co chodzi w konferencji dla twórców i fanów rękodzieła, która odbywa się tutaj w Oplotki na początku września co roku. Na konferencji bardzo głośno wybrzmiał nam trend takiego less waste i wykorzystania rękodzieła po to, aby troszeczkę bardziej przyjazny sposób podchodzić do naszych nawyków związanych z codziennością. I w naszej ramówce, przynajmniej w tych pierwszych warsztatach, które pojawią się już w październiku, listopadzie, bardzo chciałabym pociągnąć ten trend, nawiązać do niego i dać Ci praktyczne tematy warsztatowe, z których możesz skorzystać, aby właśnie wykorzystać i ten trend, i różne techniki rękodzieła, aby wesprzeć się w takiej troszeczkę less waste'owej codzienności. Dlatego zacznijmy od pierwszego warsztatu, kto jak nie ja, <laughs> oczywiście to ja poprowadzę pierwszy warsztat już za tydzień. Pokażę Ci, jak zrobić przy pomocy szydełka i najzwyklejszego bawełnianego sznurka takie waciki do twarzy, których możesz używać wielokrotnie dzięki praniu ich po prostu w pralce.
Waciki, których nie musisz wyrzucać, tak jak zwykłe takie bawełniane waciki kupowane w różnego rodzaju drogeriach. Waciki, które możesz wyprać, wyparzyć, nawet wygotować, które mogą stać się ciekawym takim face scrubem albo bardzo mięciutkim narzędziem do codziennego pielęgnowania twarzy. Dla mnie osobiście hit. Sama używam i bardzo polecam. Myślę, że też używanie bawełny gdzieś tutaj w codziennych takich czynnościach kosmetycznych to taki plus, że po prostu tą bawełnę można właśnie wyprać, nawet wygotować, jeżeli potrzebujemy ją porządnie zdezynfekować i może nam służyć latami. Więc pokażę Ci najprostszy na świecie wzór na waciki wykonane przy pomocy bawełnianego sznurka, dzięki którym stworzysz dowolną ilość tego typu pomocy kosmetycznych. To taki pierwszy temat i już go ogłaszam, ponieważ będzie już za tydzień. Natomiast o czym warto wspomnieć, ja postaram się te nasze warsztaty zapowiadać tutaj na YouTubie w formie takiej tabliczki czy takiego live'a, który będzie tutaj wisiał jako zapowiedziany live. Dlaczego? Dlatego, aby łatwo było w opisie znaleźć materiały potrzebne do danego warsztatu. Na najbliższy warsztat jedyne, czego potrzebujesz, to tak naprawdę sznurek bawełniany i szydełko o odpowiednim rozmiarze. Dobrze, żeby to był dosyć cienki sznurek i dosyć małe szydełko, natomiast nada się tak naprawdę każde, <laughs> w zależności od tego, jak duże mają być Twoje waciki. Natomiast chcę Ci tylko powiedzieć, że w kolejnych warsztatach w ten sposób będziemy się starały tutaj w zespole, czy ja sama, przygotowywać zapowiedzi warsztatów po to, aby można było się nastawić, które z materiałów ze swojej szafy z przydasiami, czy może <laughs> nie wiem, z zapasów sąsiadki albo koleżanki przynieść na taki warsztat. Będziemy oczywiście namawiać do tego, aby brać udział w warsztatach, choćby ze względu na to, że stawiamy największy nacisk na tematy, które łatwo wykonać przy pomocy tego, co w domu mamy. Najczęściej jakiś sznurek bawełniany w domu jest. Jeżeli choć odrobinę interesujesz się szydełkowaniem, to prawdopodobnie choć jedno szydełko w domu znajdziesz, a jeżeli nie, to z łatwością pożyczysz. Niekoniecznie musimy od razu kupować, aby po prostu spróbować. Ja wierzę też, że będzie to fajne spotkanie dla uczestniczek naszego kursu. <laughs> Oczywiście one zawsze mają do tych warsztatów dostęp, więc niekoniecznie zawsze biorą udział na żywo, natomiast cieszę się, że jest to fajne uzupełnienie tego, co już umiemy, jak możemy wykorzystać takie najbardziej podstawowe sploty, aby stworzyć coś nowego w trendzie, który mam wrażenie staje się coraz popularniejszy, a nasza konferencja pokazała, że ten trend coraz bardziej Was interesuje. Pojawią się też warsztaty, gdzie będę pokazywała, jak zrobić taką praktyczną myjkę do ciała, również przy pomocy szydełka. Pojawi się również kolejny warsztat w technice makramy, kolejny praktyczny. Myślę, że pokażę takie podstawowe sploty makramowe na na przykład jakimś pasku przydatnym do telefonu. Chodzi mi po głowie taki pomysł na wykorzystanie paska, którym możemy sobie przypiąć telefon, kiedy idziemy na spacer. Ja tutaj mam coś takiego, co dostałam w prezencie. Uważam to za jeden z fajniejszych patentów. Czemu by takiego paska nie zastąpić jakąś fikuśną makramą? Także to będzie kolejny warsztat.
Natomiast już w listopadzie zaprosiłam gościnię, która już mi wstępnie potwierdziła i zgodziła się, gościnię, którą znacie też z naszej konferencji, Joannę Torgazdę, która pokazywała, jak wykorzystać haft, aby przedłużać życie swoich ubrań. Nie chcę za dużo zdradzać, ale jeżeli temat łatki to jest coś, co kojarzysz, to zobaczysz łatki w zupełnie innym wydaniu, takim, które upgrade'ują Twoją garderobę. Jeżeli masz jakąś ulubioną bluzę czy spodnie, które mają jakąś małą dziurkę, to zobaczysz, jak możesz je upgrade'ować, a niekoniecznie odłożyć czy wyrzucić i nosić na nowo. Także zapraszam Cię, bardzo mocno będziemy w tej jesieni, jesienno-zimowym klimacie, w tym naszym 2023 roku eksplorować temat taki less waste i sprawdzać, jak nasze techniki, którymi operujemy na co dzień, mogą zapewnić nam dodatkowe wrażenia, aby podłączyć się pod ten, moim zdaniem, świetny trend. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wskakuj do nas albo pisz do mnie bezpośrednio na agnieszka@oplotki.pl. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Pamiętaj, że wszystkie warsztaty będą się tutaj odbywały w poniedziałki, tak jak zawsze, od kilku lat już poniedziałki, natomiast zmieniamy godzinę na 11:30. Natomiast same nagrania będą pozostawały tu do Twojej dyspozycji, możesz z nich korzystać w dowolnym czasie. Mam nadzieję, widzimy się na warsztatach rękodzieła. Oczywiście serdecznie zapraszam Cię też do korzystania z nagrań z poprzedniego sezonu. Było tam bardzo wiele technik, włącznie z wypalaniem w drewnie, makramą, szydełkowaniem, mindfulnessowym, takim uważnym rysowaniem i wiele, wiele innych. Także jeżeli to coś dla Ciebie, to zaglądaj, znajdziesz tam niesamowite inspiracje dla twórczego wylogowania z tempa tej pędzącej rzeczywistości. Widzimy się, mam nadzieję, na kolejnych warsztatach. Do zobaczenia.